Dzień w dzień temperatura spada poniżej 0 stopni Celsjusza. Pomimo niesprzyjającej aury, prace nad budową obwodnicy Pruszcza dalej postępują. Widać, że firmie Strabag zależy na jak najszybszym oddaniu budowy.
Widzimy już postępy na włączeniu w ulicę Grunwaldzką. Praktycznie węzeł już jest zarysowany, wykonany z warstwami bitumicznymi, docelowymi, więc tu już na tym odcinku te utrudnienia, które występowały wcześniej, mamy za sobą. Koncentrujemy się teraz na obiekcie mostowym, na przejściu przez tory kolejowe oraz na odcinku za torami, tak? Czyli do drogi 226, do ronda. Tam teraz trwają prace na wzmacniające podłoże gruntowe pod przyszły nasyp korpus drogowy.
Przemysłowa przeżywa budowlaną rewolucję. Od rana do wieczora robotnicy pracują nad wiaduktem, który ma złączyć miasto podzielone torami kolejowymi. Na szczęście budowa nie odbywa się kosztem firm znajdujących się przy wiadukcie.
Zapewniliśmy również kontynuację transportu i ruchu na ulicy Przemysłowej, tak, to widoczny obiekt tymczasowego mostu, tak aby znajdujące się tam przedsiębiorstwa mogły dalej spokojnie funkcjonować, mimo toczącej się tak dużej przebudowy, budowy. To ukłon w stronę przedsiębiorców i tego, aby nie zakłócać ich dalszej pracy i funkcjonowania.
Wiadukt na ulicy Chopina od bardzo dawna stanowi jedyne połączenie Pruszcza Wschodniego z Zachodnim. To też najbliższa droga dojazdowa do Gdańska z wielu pobliskich miejscowości. Wreszcie to też most, którym przyjeżdżają setki samochodów na niedzielną giełdę. Wiadukt nie jest nowy i od paru dobrych lat przechyla się na bok. Obwodnica Pruszcza miałaby go odciążyć i usprawnić komunikację w mieście i okolicy. Umowa przewiduje oddanie inwestycji na wiosnę 2012 roku, choć inwestor obiecuje, że zdąży przed przyszłoroczną zimą.
Byłoby to duże ułatwienie dla nas, już byśmy mogli mieć na późną jesień, początek zimy przyszłego roku wiadukt i połączenie oddane, tak istotne dla miasta, ponieważ poprawiające w znacznym stopniu funkcjonowanie całego miasta i zmniejszanie oczekiwania na powrót do domu.
Firma Strabag została założona w 1835 roku i jest jednym z największych przedsiębiorstw budowlanych w Europie. Obwodnica ma kosztować 58 milionów złotych. Wstępne wyliczenia kosztów inwestycji wynosiły przeszło dwa razy tyle.